No, moje dziewczynki znów na huśtaweczkach w Nowej Hucie. Juleńko, zadowolona jesteś?
Tak.
Dobrze, Gabinka widzę też. Rozhuśtamy, tak? Rozhuśtamy! Hopi, hopi! Tak, pięknie! Gabrysia musi być wysoko się huśtać.
A ja wyżej.
A ty wyżej, no tak, ty jesteś większa dziewczynka, no to ty wyżej. Gabisia jest mniejsza, to niżej.
Aż na twoją głowę.
Nad moją głowę?
Tak.
No popatrzcie państwo, jak wysoko. No ludzie, dajcie spokój. No pięknie, obydwie dziewczynki, no pięknie. <laughs> Nie ma jak u dziadka w Nowej Hucie. Julia, lepiej jest w Nowej Hucie czy u ciebie tam w Hawierzowie?
W Hucie i w Hawierzowie.
W Hucie i w Hawierzowie, no widzisz, no to dobrze. Czyli wszędzie dobrze, gdzie jesteśmy. Wszędzie dobrze, gdzie jesteśmy. I hołpi do góry, Gabrysiu. Nie ma jak huśtaweczki, prawda? Huśtaweczki dla dziewczyneczki.
Razem.
Razem, tak? Popatrz. No popatrz, jak pięknie, no popatrz. Razem równiutko. Jeszcze rozhuśtamy, tak?
Ja aż na głowę.
Aż na głowę?
A nie, bo nie więcej.
Strasznie wysoko. Gabinka też wysokaśno.
Huśtam.
No proszę, Gabineczka też wysokaśno.
Już więcej niż na głowę.
Wyżej niż na głowę. No proszę, proszę. Strasznie wysoko. Będziesz pilotem, Juleńka. Gabrysia też. Będziecie latać samolotami.
Nie.
Będziecie pilotować samoloty, tak?
Nie, pilotować huśtawki.
Pilotować huśtawki?
Ja będzie najlepiej, najlepszą mamą.
Najlepszą mamą będziesz, tak?
Księżniczka najlepszą mamą.
To będziesz przedszkolanką. Będziesz dzieci tutaj pilnować na tym Parku Jordana, Jordanowskim.
Nie, ja będę księżniczką.
Księżniczką i słusznie, księżniczką, Juleńko, ty już jesteś.
Ale takową żywą księżniczką.
No żywą księżniczką jesteś.
Jak w bajkach.
Tak, jak w bajkach?
Tak.
Dobrze.
Będę mieć taką samą suknię.
Taką samą suknię będziesz mieć jak księżniczki w bajkach?
Tak.
I bardzo, i bardzo dobrze.
A
I to mi się u ciebie podoba.
egzystują księżniczki?
Gabrysia też będzie księżniczką z bajki?
Tak.
Dobrze.
A egzystują księżniczki.
Dobrze.
Mama jest królewna,
Mama jest królewna, a wy księżniczki, tak?
tata król.
A tatuś król, tak jest. A dziadek? Dziadek Adam?
To nie.
<laughs>
Nie, dziadek Adam król, a tata princ.
Tata też król, tak? Tata królewicz.
Nie, princ. Tata princ. Bo princesny też mają prince, bo z kim by tańczyły królewny.
Tak. Tak.
Mają prince.
Dobrze, żeby miały z kim tańczyć. A twój tatuś umie tańczyć, tak?
Mhm.
Dobrze.
Ale inna.
Bardzo dobrze.
Ja sobie znajdę na przykład.
Królewicza czy księcia? Kogo wolisz, królewicza czy księcia? Julia?
Prince.
Plincza?
Prince.
Nie wiem, kto to jest plincz, ale załóżmy, że ktoś wielki.
Prince to jest taki, że się ożenił z princesną.
Aha, princeska, czyli księżniczka, princ to książę. No widzisz, już wszystko rozumiem.
Ja tata.
Tak, ty też się wydasz się za mąż za princza, czyli za księcia, tak? Tak, Gaby.
Ja za królewicza.
Za królewicza, dobrze. Ty za księcia, a Gabinka za królewicza. No pięknie. Tak. <laughs> Jak się śmieje, proszę. Najwyraźniej się, że jej to podoba. No i słusznie.
Bo ja już jestem królewną.
Komu by się nie podobało?
Ale mama mi kiedyś namalowała paznokcia szyszkę.
Dobrze.
Na palcu.
Dobrze.
Jest taka,
No to dziadeczek Adam jest bardzo zadowolony, że ma rodzinę królewską. Dwie księżniczki,
a królewna
królewny, tak? No pięknie.
i princ
I princesy.
i princ.
I prince. Tak. Tak.
Popatrz, się tutaj fajne. Gabinko.
Oczy otwórz.
Ale popatrz, to fajne. Ale jak?
No proszę, jak Gabineczka się pięknie śmieje. Też jej się to bardzo podoba.
Ja myślałam, że to jest mało, ale to jest dużo.
Duża huśtawka, tak.
Ale dużo, że się
No bo ty jesteś duża.
mało się huśtacie dużo.
Dobrze.
Mało się huśtacie dużo. Jak nie? Ja myślałam, że
Wysoko się huśtasz, bardzo wysoko, kochanie.
widzisz moja głowa?
Widzę, wyżej się huśtasz niż moja głowa.
Chyba jestem silniejsza.
Ty jesteś silniejsza ode mnie, no pewnie. Dziadek by tak wysoko się nie huśtał, bo by się bał. <laughs> Dziadek by się bał tak wysoko, tak. Oczywiście, żeby się bał. A księżniczki się nie boją.
Nie, ja się niczego nie boję.
Dobrze, no dobrze. Jak dziadek się cieszy, że ma takie odważne księżniczki. Tak. Dwie odważne księżniczki ma dziadek Adam. Tak, Gabinka.
Ale troszkę płaczą.
Płaczą? Nie.
Tylko.
Troszkę tylko?
Tak.
No to dobrze, to troszkę mogą sobie popłakać.
Komu?
Ale nie za dużo. Oby nie za dużo, tak?
Co?
Oby nie za dużo płakały. Tak? No.
A co princesna ublecena?
Princeska, tak? Princeska.
Princesna ublecena. Princesna ublecena nie egzystuje na świecie.
Tak. Gabince też się to podoba? Gabi? Tak?
Ale ja jeszcze jestem małą.
Kapelusik nie ruszaj, bo musi być, bo słoneczko jest, wiesz?
Ja jestem małą księżniczką.
Tak, ty jesteś małą księżniczką.
A ja urodzę dzieci księżniczki.
Tak. <laughs> Julia, wiesz co? No. Co, Gabincia?
Ja same księżniczki
Tak. Księżniczki rodzą mamę księżniczki. Tak jest. I wychodzi cała rodzina królewska. Tak, Juli? No.
Znaczy, że nie mamy zamek.
Nie macie zamku?
Tak.
Macie zamek w Hawirowie.
Nie, to jest domek.
A domek.
Ale to się nazywa, że zamek.
Tak, to tatuś wybuduje wam zamek.
Tak.
Tak, duży zamek.
Jak będzie wielka, to tata nam wybuduje zamek.
Tak, jak będziesz wielka, to tatuś ci wybuduje zamek.
I będzie król.
Tak, i będzie król.
I prawdziwym królem.
Tak. Tak, twój tatuś jest prawdziwym królem już.
No tata od królewny jest król.
Tak.
Król.
Tak.
A mama królewny jest królewna.
Tak.
I urodziła ich.
Tak. No tośmy sobie pogadali. My się jeszcze huśtamy. A z wami, kochani, do zobaczenia na portalu internetowym Nasza Klasa. Tak, Gabinka też się cieszy, tak.